Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w pierwszym odcinku nowej serii na moim kanale Letnie Grand Prix Widzów 2022. No zapisy zaczęły się w nocy, więc czas na najnowszy odcinek. Oczywiście wszyscy są już dodani. Z nim na czele postanowiłem, że no nie zapisał się, widziałem, więc dostał szansę jako ten, który wygrał zimę. Więc no, żeby mi to ostatni raz w tydzień było. Lecimy skoczni, mamy 20, tak jak w głosowaniu wyszło. No i ja tu chyba dużo nie przedłużam, tu już wszystko ustawione jest. Rozpoczynamy Hinzenbach, zaczniemy od właśnie najmniejszej skoczni. To może być dosyć ciekawe zjawisko. Czas zacząć zabawę, właśnie rozpoczyna te zawody. No i nie liczcie na to, że dzisiaj będziemy oglądać <laughs> dalekie skoki. Mogły być dalekie, ale wylądowane chociaż na dwie nogi. Na razie czas zacząć zabawę. Jest pierwszym pechowcem, bo no upadł. Agnes numer drugi. Zobaczymy, jak to przygotowanie do tego lata jest rzeczywiście u każdego z osobna. No Agnes tutaj 86,5, ale wylądowany ten skok. No i od razu nota powyżej 120 punktów. Kapigra 123. No, chcielibyśmy na pewno oglądać jak najdłuższe skoki. No i może Kapigra nam tego dokona. 87,5, zgubiłem słowo. I 122 nota, oczywiście musi być prowadzenie, tu nie było innej opcji. A co cię to obchodzi? No, dzisiaj mamy 41, tak jak w każdym konkursie zresztą będzie. Więc sporo was się zapisało, liczyłem jednak na 20, 30 może, że się uda. A tutaj proszę, 41 się udało uzbierać. Trzecie miejsce, a co cię to obchodzi, bez rewelacji. Kari 44. Wiele się mówi właśnie, że ten sezon zimowy bynajmniej może być przełomowym dla niektórych, ale no Kari 44, 89, ale nie wylądowany ten skok. Za bardzo ciągnął tą odległość i mamy oto dowód. Pan Skalmar, numer 6. No i uwaga, jak pan Skalmar sobie poradzi. No ledwo też wylądowany ten skok. 87. Czwarte miejsce pana Skalmara, więc też bez rewelacji. Albertinho. Może Albertinho nam odleci jakoś o wiele dalej niż poprzednicy. No tak wyglądało to już w pierwszej fazie. No i 88,5 noty, przyzwoite jak najbardziej. No i o 2,5 punkta przed Kapigrą. Zdzichu.
Brazylijczyk. No tu wiele ników kryje, można powiedzieć, wiele postaci. No ale Zdzichu pierwszym skoku i w pierwszym konkursie upada. Siódme miejsce, więc też raczej drugiej serii dla niego nie zobaczymy. Igor Drzazgowski. No, Igor Drzazgowski daleko, brawo! To był piękny, daleki skok, 90 przekroczone, więc HS osiągnięty w tym konkursie, więc minimum planu wykonany. No i teraz Cydzik. Zobaczymy, czy przypomni sobie, jak zimą nokautował wręcz rywali w niektórych konkursach. No, skacze dobrze Cydzik znowu i prowadzenie 90 metrów, więc nie zapomniał nic z tego. Prowadzenie ex aequo z Igorem Drzazgowskim. Totodile. No to jest Pokémon, więc chyba każdy wie już, kto to będzie. Kto jest maniakiem Pokémonów? No tylko jedna osoba zapisała się no tuż, tuż przed zakończeniem. Czwarte miejsce Totodile, więc nie ma tragedii. Kacperito. Zobaczymy, jak Kacperito sobie poradzi, ale na razie to wyjście z progu nie było za dobre. Lot lepszy, no i trzecie miejsce. Bardzo dobre oceny za styl oczywiście. Tutaj trzeba przyznać, no ex aequo z Albertinho. No i Kamil. Numer 13 Kamila. Już trochę obejrzeliśmy tych skoków, no i ciężko stwierdzić, co mam myśleć na razie o tej pierwszej serii. Piąte miejsce Kamila, no nie jest tak źle widocznie ze mną jeszcze. Jan Zban. No wielu tak naprawdę skoczków się już przewala od paru, paru sezonów. No i Jan Zban na dziewiąte miejsce skakuje, więc tutaj no nie zaszalał za bardzo. Filip Kasprzyk. Filip Kasprzyk oczywiście jest jednym z nich, bo on to przez wiele, wiele sezonów ze mną już jest i proszę bardzo, ten skok także dobry. Dwie dwudziestki nawet otrzymał, 89, no i trzecie miejsce. Punkt tylko za liderami Cydzikiem i Igorem Drzazgowskim. Krzysiek Sportowiec. Krzysiek wyjście też nie najgorsze, ale czy na lidera poszedł? No na trzecie miejsce 89,5, więc też brakło pół punkta dokładnie do liderów. No i Jan Kłapouchy. Zobaczymy. No ciężko mi tutaj cokolwiek wam poopowiadać, bo tak naprawdę zimą zazwyczaj można coś przytoczyć, a tak latem to ciężko powiedzieć coś o skokach pozytywnego. No jedyne to, że u mnie może będziecie mogli zobaczyć na pewno latem 3 serie ze skoków. Oho, telefon się odzywa, nieodzowny mój informator. Prowadzenie dla Poitera 91,5, brawo. Bardzo dobry skok.
No i mamy no, zdecydowanego lidera. Crystal XD YouTube. No tutaj słabszy niestety skok, no ale tak jak mówiłem, <clears throat> brakuje mi wody w gardle. Musiałem wyłączyć wentylator, żeby tutaj kurde coś nagrać, bo by było ten wentylator słychać niestety. Piterek, Piterek i to jest nieźle, ale nie idealnie. Więc no na pewno tutaj dało się coś więcej z tego wyciągnąć. Piaks. Zobaczymy, co na to Piaks właśnie. Oj, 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 tutaj nie wyglądało to po wyjściu z progu bardzo dobrze i też skok wygląda na opłakanie. 10. dopiero miejsce Piaksa, więc to jest różnica spora. Latający dywan. Popatrzmy, co ten dywan wykombinuje. No ale dywan widać, że na razie no nie jest w dobrej formie i upadek jeszcze na samo rozpoczęcie sezonu no nie jest dobrym prognostykiem. Więc to na pewno wiele pracy jeszcze przed nim. No Bledrow kolejny. Bledrow to już stara wyga wręcz powiedziałbym. No i ten skok jest na 6. miejsce Bledrowa, więc nie zepsuł. I to jest największy plus tego skoku. Antolini. Antolini, niezły skok. I miejsce dopiero 10. jednak. Z ex aequo z Piterkiem. No i Frania. No ta nasza Frania. Zobaczymy, co wykombinuje. Zobaczmy na Franię. Frania skacze na miejsce 6 ex aequo z Bledrowem. Więc ostatecznie nie spisała się tak najgorzej. Koziszek. No, zaczniemy się zbliżać do, można powiedzieć, ostatniej dziesiątki powoli. Koziszek, 20. miejsce. Ex aequo ze Spanem Skalmarem. No nie był to dobry skok. Ksawer. No, mówiąc o starych wygach, to mamy kolejnego. No i ile Ksawer? No krótki ten skok Ksawera. To jest dopiero 18. miejsce. No to czas na Anti-Avanti. Wszystkie prawie te niki tak kojarzę. Anti-Avanti. Nieźle. Ale to jest miejsce 11. Tu brakuje do dziesiątki. No ex aequo z Piterkiem i Antolinim. No i Fisek. Fisek, uwaga, uwaga. Nie. To nie był taki skok, choć szóste miejsce jest. Ta 18 od Polaka, 18,5 od Kanadyjczyka. No wydawało mi się, że ten skok nie był taki idealny. No ale widocznie inni sędziowie widzieli to inaczej. PTG.
PTG, oj, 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 bardzo krótko. Nieudany pierwszy konkurs dla PTG na pewno. No i Petitek 21. I Petitek skacze na miejsce, moi drodzy, dziewiąte. Więc też nie najgorzej wystąpi. Po tej pierwszej serii nawet. I Oliwier Siuda. Oliwier, uwaga, oj, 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 jeszcze upadł na to wszystko. I 29 miejsce, no dramat, dramat. Dominik. Dobry skok Dominika. Miejsce szóste, proszę bardzo. Wysokie oceny za styl. No a tutaj się już nam peleton robi z czwórki zawodników na szóstym miejscu. No i Stihl 11. Jak rozpocznie Stihl te letnie Grand Prix? Czy zobaczymy Stihla w lepszym wydaniu, czy w gorszym? No wydaje się, że w lepszym, bo ten skok jest na drugie miejsce, 91 metrów i tylko za Pojterem punkt jest dokładnie. No i Patryk Wójtowicz. Popatrzmy, jak daleko Patryk Wójtowicz. No nie był to jakiś fenomenalny skok, ale na 12 miejsce 88,5 metra. No nie ma tragedii, ale wiemy, że jakieś luki jeszcze tych z formą są. Mati 123. Oj, u Matiego widzę regres trochę, trzeba będzie popracować przez to lato. 19 miejsce, niskie noty za styl. No ale ten skok piękny nie był niestety. Sub-Zero 23. Oj, daleko Sub-Zero, brawo. Trzecie miejsce Sub-Zero. I to jest bardzo dobry skok, 90,5 metra, więc wbił się w tą czołówkę. No i pniaki gry. No też takie szarpnięte to wyjście z progu, ale odległość jest niezła. I drugie miejsce, 90 metrów ex aequo ze Sztilem. Bardzo wysokie oceny dostał pniaki gry, więc to był dobry skok. Bartolini. Oj, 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 Bartolini pierwszy, konkurs niestety popsuty. 34 miejsce dopiero. No i zostało dwóch. Ja to mam szczęście w pierwszej kolejności.
Ja to mam szczęście, ładnie. Piąte miejsce. Noty mogły być trochę wyższe, ale nie ma tragedii. Piąte miejsce jest dziesiąte. No i Mario Ninja 335 zakończy tą pierwszą serię konkursową. No i to był niezły skok Mario Ninja. Ósme miejsce, więc też spokojnie awansuje do drugiej serii, ale po pierwszej liderem jak na razie jest Poiter, na drugim miejscu ex aequo Steel 11 z Pniakiem i gry, na czwartym Sub-Zero 23, piąty Ja to mam szczęście, szósty ex aequo Igor Drzazgowski z Cydzikiem, ósme miejsce Krzysiek Sportowiec i Mario Ninja 335. Dziesiątkę zamyka w tym momencie Filip Kasprzyk. Tak to wygląda. No na ostatnim miejscu, które dało awans, na 29 Jan Dzban z Ksawerem ex aequo. 28 jest miejsce dla Agnes. No sporo nie awansowało, ale większość to skoczków, którzy upadli, więc tutaj no tylko Kariego zobaczymy w drugiej serii, który upadł, no ale wątpię, żeby tu mógł coś namieszać, jeżeli chodzi o końcową klasyfikację dzisiejszego konkursu. No Kari zresztą widać, że ten drugi skok też nie będzie jakiś super. 89, teraz 88,5. No i prowadzenie jak na razie. No ale zaraz powinno się to zmienić, bo Jan Dzban już skacze. Tutaj przewaga była niebotyczna, mimo że Jan Dzban daleko nie skoczy, ale upadł. No i proszę, dla Kariego zrobiła się szansa i wykorzystał ją. Proszę bardzo. Ksawer, więc tak jak mówię, upadki tutaj to jest najgorsza rzecz, jaka może się przytrafić. Ksawer też wyjście z progu nie za dobre, ale wylądował swój skok 86 metrów i jest jak na razie liderem samodzielnym. Agnes. No, popatrzmy na Agnes, bardzo dobrze, spokojnie przede wszystkim. 88 metrów i jest prowadzenie. Kapigra 123. Lokata 27 po pierwszej serii. No więcej tutaj nie ma co dodawać, trzeba skoczyć swoje, no ale ten skok wszystko na granicy, jest liderem jednak o punkt przed Agnes, więc tutaj niewiele, niewiele. Totodile, ziewa mi się jeszcze. Totodile, uwaga, też tak na granicy tego prowadzenia, jest 88,5. Dobre noty za styl, 2 punkty przed Kapigrą. Kamil. No też potrafi daleko skakać, udowadniał to już nie raz, ale czy dzisiaj ujrzymy daleki skok? No i tak. 89,5, poprawił się o metr względem pierwszej serii, no i musi być liderem. Tu nie ma innej opcji. Piaks.
O, Piax też próbuje daleko, ale to chyba jest za krótko. No tak jest, trzecie miejsce, 88,5. I jeszcze za Totodilem kończy dzisiaj, więc troszkę spadnie w klasyfikacji. Mati 123. Uwaga, Mati, co on pokaże? Też starał się jak najdalej. 89 po raz drugi i drugie miejsce ex aequo z Totodilem. Kamil nadal liderem i przesuwa się w górę tabeli. Piterek. Miejsce 20 Piterka. No i zobaczymy, ile teraz skoczy Piterek. Tak blisko prowadzenia to było. I jest prowadzenie o pół punktu przed Kamilem dokładnie. Więc brawo, zrobił swoją robotę, minimum roboty swojej, no bo wiadomo, że mógł dalej skoczyć. Antolini za to na trzecie miejsce, 88,5. Nie starczyło to na Kamila, żeby go pokonać, więc nadal Kamil przebija się w górę tabeli. Anti Avanti. Anti Avanti. Daleko. Czy będzie lider z tego? Tak jest, 89,5. 251,5 nota i mamy nowego lidera konkursu. Albertinho, miejsce 16. Albertinho, oj, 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 tak szarpnięty ten skok. No i piąte miejsce w efekcie. Albertinho ex aequo z Totodilem i Matim 123. Kacperito. No, potrafi daleko skakać Kacperito, ale czy dzisiaj udowodni nam to? No, starał się jak najbardziej. I czwarte miejsce, no nie wiem, czy jest tego dowodem, no można powiedzieć, że mogło być zawsze lepiej. Jan Kłapouchy. Jan Kłapouchy, no miejsce czwarte. Ex aequo z Kacperito. Więc tutaj nic się nie zmieniło. No i Patryk Wójtowicz. Również 16 miejsce, ale teraz no może się odbić tutaj od nich. 90 metrów równe, noty wszystkie po 19,5 i nota 253. Brawa wielkie dla Patryka Wójtowicza. Petitek 21. Też daleko, ale czy na lidera? Na drugie miejsce noty go zgubiły, 90,5 i punkt za Patrykiem Wójtowiczem. Bledrow miejsce 11.
Też wyglądało to wyjście z progu ładne i proszę. 90,5 starcza na prowadzenie o 1,5 punkta przed Patrykiem Wójtowiczem. Brawo dla Bledrowa, zrobił swoją robotę. No i teraz Frania. Nie było najgorzej w tej pierwszej serii. A jak w drugiej? No w drugiej widzę już delikatne problemy przy wyjściu z progu. I efekt ostatecznie siódme miejsce dla Frani. Na chwilę obecną zostało jeszcze przecież sporo. Między innymi Fisek. A Fisek skacze zdecydowanie dalej od Frani. I miejsce trzecie, 90 metrów. Więc wbija się tutaj w tą trójkę Fisek. Dominik. Również 11 miejsce. Oj, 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 Dominik. Też ten lot taki zachwiany, ale jest prowadzenie ex aequo z Bledrowem dla Dominika, więc brawo. Filip Kasprzyk, wkraczamy do dziesiątki. Zaczyna się batalia. I czy Filip Kasprzyk obejmie prowadzenie? No starał się. I jest liderem ex aequo z Bledrowem i Dominikiem. Robi się ciasno w czołówce. Krzysiek Sportowiec. Miejsce ósme. Oj, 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 spóźnione wyjście z progu i niestety efekt, witamy w trzeciej dziesiątce. Mario Ninja 335. Również ósme miejsce i ten skok niestety krótki, z notami kiepskimi. 11 dopiero miejsce ex aequo z Kacperito i z Young Kłapouchy. Igor Drzazgowski, miejsce szóste. Popatrzmy, co tu się wydarzy, jak daleko skoczy Igor. W pierwszej serii było pięknie daleko i w drugiej również jest świetnie. 89, ale miejsce czwarte ex aequo z Patrykiem Wójtowiczem. No podium na razie zajęte. No i zobaczymy, jak odpowie Cydzik. No Cydzik w swoim stylu zamiata 91 metrów i 257 nota. Cydzik prowadzi, no i zostało jeszcze niewielu. Ja to mam szczęście między innymi. 90,5 w pierwszej, a teraz ile? Stara się jak najdalej i ten skok jest na miejsce 11 dopiero, więc tragedia. Ex aequo z Kamilem ja to mam szczęście, no ale spadł niesamowicie. Sub 0,23.
Miejsce czwarte Sub-Zero. I popatrzmy, jak daleko w tej drugiej serii jest świetnie. Jest drugie miejsce, 256,5, pół punkta za Cydziem Sub-Zero. Więc też niewiele. No to może Steel 11 pokusi się o pokonanie Cydzika. No to jest wykonalne dla Stila, tylko musi skupić się na danym skoku. Skok jest niezły, ale jest trzecie miejsce. Wysokie noty, brakowało odległości, 2 metry stracił. I trzecie miejsce dla Stila 11. Zobaczymy, Pniak i Gry. Oni byli ex aequo przecież, więc ta sama nota. Jeżeli Pniak i Gry przeskoczy Stila, to Stil spada z podium. No a na to się zanosi, bo ten skok jest fenomenalny, ale upadek Pniaka i Gry. 28 miejsce, chyba chciał 91 przekroczyć. No ale efekt mizerny niestety. Pniak i Gry, 28 miejsce. Będą punkty, ale mizerne. No i został Poiter. Czy on wytrzyma tą presję? No na to wychodzi, że wytrzyma, bo ten skok jest fenomenalny Poitera i wygrywa te pierwsze zawody, skacząc dwa razy po 91,5 metra, 4 punkty przed Cydziem. Więc brawo dla Poitera. Drugi właśnie, tak jak mówię, Cydzik, więc on z formy zimowej no chyba nic nie stracił. Na nieszczęście dla innych. Sub-Zero 23 trzeci, czwarty Steel 11, piątka. Piąte miejsce jest dla trzech skoczków Filipa Kasprzyka, Bledrowa i Dominika. Na ósmym miejscu Igor Drzazgowski i Patryk Wójtowicz. No i na dziesiątym Fisek. Moi drodzy, 31 nieszczęśliwy Jansban, a trzy ostatnie miejsca punktowane to Krzysiek Sportowiec, Pniaki Gry i Kari 44. No klasyfikacja nie mogła wyglądać inaczej, tak jak widzicie, 20 konkursów mamy, ja zapisuję w tym momencie grę. No i w tym momencie dziękuję wam również za uwagę w pierwszym odcinku letniej Grand Prix Widzów. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. A ja się z wami żegnam i słyszymy się prawdopodobnie jakoś na dniach. Trzymajcie się, na razie, papa, no i hej!